Witamy Państwa na kolejnej edycji plebiscytu Złota Kierownica tygodnika Auto Świat. Goście w środku już się bawią i czekają z niecierpliwością na ogłoszenie wyników. Zapraszamy do środka. W mgnieniu oka przenieśliśmy się do środka. Oto pięć samochodów, które zwyciężyły w plebiscycie Złota Kierownica. Oto jeden z nich. Uchylimy rąbka tajemnicy. Niestety nie mogę go Państwu pokazać, ponieważ wyniki jeszcze nie zostały ogłoszone. Wstrzymajmy się jeszcze na moment. Większość czytelników tygodnika Auto Świat dobrze wie, czym jest plebiscyt Złota Kierownica. Przybliżmy go pozostałym osobom, które nie są tak zapoznane z motoryzacją.
Plebiscyt Złota Kierownica to jeden z najważniejszych w Polsce i w Europie plebiscytów w branży samochodowej. Jest to plebiscyt o charakterze międzynarodowym, który organizowany jest w dwudziestu krajach Europy. W Polsce po raz trzeci. W tym roku kandydowało w plebiscycie czterdzieści dziewięć nowych samochodów w sześciu kategoriach. Czytelnicy mogli głosować na swoich faworytów i wybierać te, które im się, te samochody, które im się najbardziej podobają. Wybrali te samochody, myśmy im wręczyli te, te złote kierownice, te najważniejsze nagrody, bo wręczane właśnie w imieniu czytelników przez naszą redakcję dla producentów samochodów.
A jakie samochody wygrały w poszczególnych kategoriach?
Wśród samochodów małych czytelnikom najbardziej się podobał to, podobała Toyota Yaris i ten samochód wygrał. W samochodach kompaktowych zwycięzcą okazał się Citroen D S cztery, natomiast w kategorii samochodów klasy wyższej Audi A sześć. Najwyżej oceniony kabriolet to Mercedes S L K, naj-, najlepiej oceniony przez naszych czytelników samochód sportowy to Porsche dziewięćset jedenaście, natomiast samochód z napędem na cztery koła Range Rover Evoque.
Poznaliśmy już zwycięzców plebiscytu Złota Kierownica. Nasi goście bawią się bardzo dobrze, a my zapraszamy za rok na jego kolejną edycję.
I've been looking, I've been searching for the man who touched this place. Can't deny the way that is making me feel this way about love. I've been searching for something like this. I'm saying, whoa.